Hospitalizacja trwała 2 lata. Musiałem całkowicie porzucić dawne myślenie i starą tożsamość. Dziś po raz pierwszy wstałem i wypowiadając poranną afirmację stwierdziłem: prawdziwy Polak i badacz dziejów ukrytych przepadli. Poczułem się lekki. Zostawiłem ich za sobą w wyimaginowanym obozie neutralizacyjnym. Nadal byłem na chemii, ale terapeutka powtarzała: zmiana nie będzie trwała, jeśli nie zacznę żyć inaczej. Zaleciła oglądać seriale HBO, subskrybować wysokie obcasy, założyć konto na LinkedInie i prowadzić vloga z recenzjami food trucków. Samo wspomnienie tamtego koszmaru i rozpadu osobowości wystarczyło, by bez oporu przyjąć te wskazówki. Ślady przeszłości zacierały się powoli. Zostałem researcherem w korporacji kosmetycznej. Kolega gej z biurka obok zaczął mówić na mnie Tadeo. I tak już zostało. To byłem nowy ja. W pracy poznałem Agatę, socjolożkę, artystkę. Jest ukośniczką. W dzień zarabia na szkoleniach, wieczorami robi fotografię lifestyle'ową. Zwróciła na mnie uwagę, gdy pokonałem ją w grywalizacji na przeczytane książki. Związaliśmy się. Ona ostatecznie oddaliła złe pokusy z przeszłości. Żyliśmy szczęśliwie, bez ograniczania swojej wolności, bo to przecież najważniejsze. Odkładaliśmy trochę grosza, planując, że za kilka lat zamieszkamy pod Warszawą i adoptujemy małpkę. Nazwiemy ją Śnigulek. Dojrzałem do tego, że nie muszę żyć pod prąd. I to było prawdziwe odkrycie. Nowa, odświeżająca perspektywa. Świat uporządkowany, zgodny z miejscem i czasem. Nowe recenzje bowli i churrosów układały się w ramę, która chroniła mnie przed powrotem do dawnych obsesji. Wystarczały drobne wrażenia. Nie trzeba było już podkręcać regulatora, by odnaleźć sens. Dziś z energią i pewnością siebie idę naprzód. Realizuję swoje cele i buduję karierę, która odzwierciedla moje pasje i wartości. Każdy dzień to nowa szansa, by się rozwijać i osiągnąć pełnię życia. Każdy dzień przeżywać, jakby był tym ostatnim. Tak brzmiała moja afirmacja poranna w dzień wyzwolenia.
Terapeutka zalecała trzymać mi się z dala od polityki. To była dziedzina wysokiego ryzyka, zbyt wiele gier, ukrytych intencji, domysłów. Ale ten dzień był wyjątkowy. Rozstrzygały się losy demokracji i naszej przynależności do Europy. Agata przywitała mnie rano w czerwonych koralach i powiedziała: idziemy, Tadeo. Wysłałem SMS-a do terapeutki z pytaniem, czy to nie zaszkodzi leczeniu. W odpowiedzi dostałem tylko jej selfika, też w czerwonych koralach, a więc zielone światło. W dniu wyborów świeciło słońce. Komisja mieściła się w niewielkiej szkole na Ursynowie. Agata była wzruszona. Na co dzień swobodna, tym razem poruszała się z pewną doniosłością. Gdy wszedłem do budynku, spojrzałem na jednego z członków komisji, starszego mężczyznę w zmechaconej marynarce. Przez chwilę wydało mi się, że wykonuje dłońmi jakieś gesty maskujące. Przypominały mi się sny sprzed lat. Uciekłem wzrokiem. Wtedy go zauważyłem. Ekran zawieszony na ścianie. Mrugał rytmicznie, jakby nadawał jakiś przekaz specjalnie dla mnie. Odegnałem resztki paranoi i tym mocniej postawiłem krzyżyk przy właściwym kandydacie. Pomogło. Idziemy na biobazar do fabryki Norblina, rzuciłem do Agaty. Będzie dobrze. Uśmiechnęła się i pocałowała mnie. Wracając z wypełnioną lnianą torbą, obiecaliśmy sobie seks, ale plan spalił na panewce. Zagłębiliśmy się w ekranach telefonów, śledząc zliczane na bieżąco wyniki. O wyborach zapomniałem dosyć szybko. Chwila zawodu, lekkie ukłucie i powrót do moich pysznych ciężarówek i sieciowania na LinkedInie. Ale Agata nie przeszła nad tym tak lekko jak ja. Popadła w rodzaj społecznej depresji intelektualnej. Przestała chodzić nawet na jogę. Nie mogę pojąć, że ten plebejski pysk będzie reprezentował mój kraj, powtarzała codziennie. Mówiła też coś o kraciastych koszulach i nosaczach z południa. Zaczęła znikać z domu. Z początku nie pytałem, gdzie bywa, bo mogłaby to odebrać jako próbę kontroli. Nagle jej depresję zastąpiło coś innego. Niezdrowe ożywienie. Martwiło mnie to, więc rzuciłem niezobowiązujące pytanie. Natychmiast przeszła w ton konspiracyjny. Pierwszy raz słyszałem ją taką. Z rozmowy pełnej półsłówek i niedopowiedzeń wynikało, że spotyka się z jakimś nowym środowiskiem, eks-dziennikarzami czy byłymi politykami. Oczywiście to akceptuję, zapewniłem, chcąc ją uspokoić. Parsknęła tylko śmiechem. Zrozumiałem, że w rankingu jej życiowych priorytetów spadłem na czwarte miejsce. Wcześniej była fotografia, praca i ja. Teraz oni, fotografia, praca i ja.
Od czasu, gdy wspomniała o nowym towarzystwie, między nami zaczęły narastać napięcia. Drobiazgi urastały do kłótni. Coraz częściej nie wiedziałem, o co jej chodzi, aż w końcu w chwili irytacji powiedziała: Tadeo, nie możesz być takim egoistą. Przecież zawsze propsowałaś zdrowy egoizm, odparłem zdziwiony. Mamy nadzwyczajne okoliczności, ucięła. Teraz trzeba się wykazać, pokazać, że jest się obywatelem, że nie odda się wolności. Tak pochłonęło cię to gówniane żarcie, że już nie widzisz rzeczywistości. Nie widzisz wielkiego fałszu. Zadrżałem na te słowa, jakby trąciła we mnie coś, co próbowałem zakopać bardzo głęboko. Chodź ze mną do kancelarii, powiedziała niemal szeptem. Jakiej kancelarii? Do tej, do domu gnozy. Nie wiedziałem, co o tym myśleć. Zadzwoniłem do terapeutki z pytaniem, czy powinienem iść. Odpowiedź nie nastrajała optymistycznie, bo odparła, że są rzeczy ważniejsze od zdrowia. Pojechaliśmy na miejsce. Ot kancelaria na Nowym Świecie. Bez tajemnych wrót, bez przetrząsania kieszeni przez cerberów, bez złowrogich znaków. A jednak mimo braku zewnętrznych atrybutów tajemnicy dało się wyczuć znajome napięcie, towarzyszące zawsze odkryciu drugiego dna. Próbowałem odgonić lęk, przywołując w myślach obraz półmiska z sushi, mojej mentalnej tarczy na intruzywne myśli. Ale wtedy wszedł on. Sekretarz przedstawił go jako Roman Gnostyk, wysoki adwokat. Wystarczyło jedno jego spojrzenie, by moja tarcza rozpadła się na tysiące kawałków, a zwizualizowane futomaki rozsypały się na wszystkie strony. W jego oczach czaiło się coś nieludzkiego. Nie mogłem oderwać wzroku. Byłem przekonany, że znałem Romana Gnostyka jeszcze przed własnymi narodzinami. A potem przemówił.
Mamy do czynienia z masowymi fałszerstwami wedle systemu zaplanowanego, przygotowanego armią ojca Rydzyka, którą zorganizował pan Dybowski. Moim zdaniem ta aplikacja nie służyła wcale do tego, żeby sprawdzać cokolwiek. Ona służyła do kradzieży głosu. Obwodowe komisje wyborcze zostały w sposób nielegalny, i to jest, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, przejęte w większości przez ludzi Typu pana Olszańskiego, z jakichś braci kamraci. Państwowa Komisja Wyborcza stwierdziła w swoim sprawozdaniu, że nie wie, kto wygrał wybory prezydenckie. I państwo PiS to właśnie jest państwo podsłuchu. Czy chcielibyście państwo, aby podsłuchy w konfesjonałach były publikowane? Mieliśmy, proszę państwa, do czynienia z puczem. Sądzę, że to jest pierwsze takie wydarzenie w historii Polski, gdzie jakieś ugrupowanie świadomie starało się sfałszować wybory. Nie mam najmniejszych wątpliwości, że te wszystkie elementy biorą się z jakiejś formy szkoleń organizowanych przez PiS.
Po tych słowach wszystko się rozpadło. Świat, który zbudowałem dla ratowania swojego tak zwanego zdrowia, okazał się fikcją. Coś, co tylko udawało psychiatrę, udawało medykamenty, przestało istnieć. A ja przypomniałem sobie, przecież byłem na forum przebudzonych, 20 000 postów, odkrycia, zakazana archeologia, zakazana geopolityka, zakazana historia. Misją mojego życia była rehabilitacja generała Rozwadowskiego. To on pokonał bolszewików, wbrew Piłsudskiemu. To po nim nosiłem nick, nie żaden Tadeo, ale Rozwadowski 11. Tak, Rozwadowski 11 został reaktywowany. A co było potem? Zmiennokształtne dzieci foliarzy, eks-żona, porwanie, tortury, policja, szpital psychiatryczny, terapia. Tamto życie miało jakiś smak, bo tylko prawda jest ciekawa. Przed oczami migały mi obrazy. Bestia, Napoleon Antychryst, nanocząsteczki rozpylane wodą i powietrzem. Roman Gnostyk patrzył na mnie. Wyraźnie wyczuł moc. My, razem, pośród profanów, spotkaliśmy się nie tylko tutaj. Spotkaliśmy się na innym planie. On jednak opanował się i dalej mówił o tym, jak sfałszowano wybory, by plebejskie pyski przejęły władzę. Ale ja wiedziałem, że to tylko wersja dla tłumu. Prawda była zarezerwowana dla kogoś na wyższym poziomie duchowym. Dla mnie. Wiedziałem, że każe mi zostać. Wiedziałem, że czeka na rozmowę. I wszystko się sprawdziło. Poprosił mnie, bym przyszedł dalej z sali konferencyjnej do jego osobistego gabinetu. Na twarzy Agaty malowała się duma. Sam Roman, gnostyk, uznał, że jej chłopak zasługuje na chwilę rozmowy. Szedłem powoli długim korytarzem, przypominającym muzealną ekspozycję dla wtajemniczonych. Mijałem wnęki i gabloty, w półmroku rozpoznając pojedyncze artefakty, hebrajską wersję konstytucji, słoje z formaliną, w których dryfowały ludzkie hybrydy o rybich oczach, alchemiczne tablice, Wszystko to było jak podprogowa wiadomość. Swój poznał swego. Ale Roman, gnostyk, zaszedł ode mnie znacznie dalej. Był bezkompromisowym poszukiwaczem prawdy, gotowym zaryzykować wszystko. Reputację, rozum, relacje rodzinne. I oto mówił do mnie, wiedząc, że jestem gotowy usłyszeć, bo prawda nie przemawia do tłumu, prawda wybiera sobie uszy i te uszy należały do mnie. Wskazał mi fotel w gabinecie. Nad jego głową wisiał obraz. Abraham unoszący nóż nad synem, ale bez anioła, bez ratunku. Mord w zawieszeniu. W tej atmosferze wzrastała moja wiara w słowa gnostyka. Powiedział dokładnie to, co przewidywałem. Zebrani, włącznie z Agatą, odrzuciliby prawdę, gdyby tylko ją poznali. Ich mózgi nie były jeszcze gotowe. Gdy tylko wyjdę z gabinetu, mam więc powiedzieć dziewczynie, że to była tylko grzecznościowa rozmowa, że jako nowego w grupie zaprasza mnie do wspólnego wykrywania <laughs> anomalii wyborczych. Ale ja wiedziałem, to tylko fasada. Ja miałem być kimś innym. Miałem powrócić jako Rozwadowski 11, narzędzie planu objawionego przez, jak to powiedział Roman, najświetlistszą trójcę. Ludzi takich jak ja, ale już wdrożonych. Spotkanie miało się odbyć w starym bunkrze, kiedyś zamieszkiwanym przez ćpunów, dziś przemienionym w centrum emisji. Roman naskrobał adres zielonym piórem na odwrocie wizytówki. Wsuwając ją w moją dłoń, powiedział tylko: a teraz wracaj, nie wzbudzaj podejrzeń. Wróciłem do rozpromienionej Agaty, wygłosiłem replikę z troską i przekonaniem, przywdziałem maskę. Idealnie przylegała. Spotkanie z najświetlistszą trójcą nastąpiło przy okazji pierwszej delegacji Agaty. Bunkier, niegdyś ćpuńska melina, dziś okazał się ośrodkiem streamingu. Stąd zalewano internet fałszywym światłem. Przeszedłem przez przedsionek pokryty bazgrołami w kształcie muchomorów i zielonych zdeformowanych duszków, aż dotarłem do korytarza rozgałęziającego się na trzy studia. Zgodnie ze słowami gnostyka przywitała mnie trójca, choć czułem, że stanowią jedność. Dwie męskie figury, Dża Psiński i Tomalisium i kobieta, która przedstawiła się jako Elizjum. Dża Psiński przemówił jako pierwszy, tonem nauczyciela medytacji. Musisz wyzbyć się mitu rzeczywistości jako czegoś trwałego. Rzeczywistość to projekcja. Tworzy ją zbiorowe tło psychicznej populacji. My nazywamy to linią tła. A linia tła może zostać przeprogramowana i jest przeprogramowywana nieustannie przez tych, którzy kontrolują narrację.
Wchłaniałem te słowa jak spóźniony nowicjusz. Wtedy zaczął mówić Tomalisium, jakby wcześniej podzielili się rolami albo rozumieli się na poziomie telepatycznym, albo byli jedną istotą. Słuszny kandydat przegrał, bo próbował walczyć o percepcję ludzi, którzy nie wierzą już nawet w siebie nawzajem. Każdy ma swoje fidy, swoje prawdy, swoje powiadomienia. Nikt nie czuje tego samego, a żeby zmienić rzeczywistość, potrzebne jest minimum 7% zsynchronizowanej świadomości. Tylko sekty i faszyzmy to potrafią i dlatego wolny świat przegrywa. Kiwałem głową. Wreszcie przemówiła ona, Elysium, głosem technicznym, operacyjnym. Dlatego Roman Gnostyk zaproponował inną strategię, stworzenie sekty. Sekty wystarczająco dziwnej, by przekroczyć granicę 7%. Wszystko zaczynało się układać, ale to Żabsiński wyjaśnił sprawę do końca. Mówią o nas fanatyczna wirtualna sekta, ale nie rozumieją, że to celowe. Po prostu wiemy, że tylko absurd potrafi wyłonić jądro synchronizacji. Im bardziej odrzucający przekaz, tym gęstsza świadomość wśród tych, którzy pozostają. Ostatnie wzrosty zawdzięczamy słowom gnostyka o kamratach przejmujących komisję. Z 4% zrobiło się 5%. Ale potrzebujemy 7. I tu wchodzisz ty, ze swoją wiedzą z forów przebudzonych. Przywołaj najdziksze historie, zmiennokształtnych, tajnych wrogów. Obsadź w ich roli wszechmocnych plebejuszy. Tylko tak przesuniemy linię tła. Gdy tylko wypowiedzieli ostatnie zdanie, rozeszli się po studiach nagraniowych, ale wiedziałem, że to tylko iluzja. Ich trójca była jednym bytem, jedną falą. Ruszyłem do pracy i mogłem to robić bez wzbudzania podejrzeń, bo wszystko działo się w mojej głowie. Okazało się to jednak trudniejsze niż myślałem. Przywoływałem coraz dziwniejsze konspiracje i dzwoniłem do Elysium wyznaczonej na moją łączniczkę. Za każdym razem słyszałem ten sam komunikat. Zbyt niski potencjał synchronizacji. Zmiennokształtni podszywający się pod szefów komisji. Za słabe. Kraciaste plebejskie koszule podające środki przeczyszczające, by podmienić karty, gdy reszta komisji utknie w toalecie? Już było. Urządzenia w wentylacji emitujące fale hipnotyzujące członków komisji? Nie, chcieli czegoś ekstra. Chodziłem osowiały, przemęczony. Przeczesywałem stare wpisy na forum, które otrzymałem od byłej moderatorki Przebudzenia, szkarłatnej kobiety 3433. Podstawiałem kraciaste koszule plebsu i nosaczy z południa pod różne tropy, ale zawsze coś nie grało. Już nawet nie dzwoniłem do Elysium. Wstydziłem się własnych pomysłów. Przypominały mi, na jak niskim poziomie świadomości dryfowałem kiedyś. Agata zauważyła, że siedzę po nocach. Myślała, że analizuję matematycznie anomalie wyborcze i była ze mnie dumna.
Znała tylko powierzchnię sprawy, a ja tylko udawałem, że pracuję. Czułem się jak złodziej pożerający kanapki przygotowane z myślą o walce o demokrację. Zawiodłem. Synchronizacja spadała. Elysium najpierw meldowała 5%, potem 4%, w końcu 3%. Typowe teorie rozmywały poczucie wspólnoty, rozcieńczały ją jak tanie wino wodą z kranu. Aż wreszcie, jak to zwykle bywa, kiedy porzucasz nadzieję, przychodzi objawienie. Spadło na mnie jak gorączka. Zanotowałem od razu. Świat po wyborach 2025 to nie ten sam świat. Według tajemniczych badaczy z forów Akaszy, dostępnych tylko we śnie bądź w trakcie podróży poza ciałem, w noc po drugiej turze doszło do kwantowego rozszczepienia rzeczywistości. W wyniku ingerencji struktur metamedialnych, tak zwanego zespołu głębokości informacyjnej, rzeczywistość została sklonowana i przecięta w punkcie poznawczym i powstały dwie odnogi. Jedna, w której zwyciężył słuszny kandydat i druga, w której wygrał niesłuszny, plebejski. Choć prawdziwa jest ta pierwsza, przeciętny umysł nie potrafi w niej funkcjonować. Jest zbyt niestabilna, zbyt wymagająca dla percepcji pozbawionej zasobów w postaci wykształcenia i cytatów z profesora Bartoszewskiego. Większość Polaków odrzuca ją jak system operacyjny niekompatybilny z ich plebejskim hardwarem poznawczym. Polacy są zbyt uwstecznieni umysłowo, by przyjąć rzeczywistość słuszną, dlatego wybrali plebejską o niższych wymaganiach sprzętowych. Mniejsza rozdzielczość poznawcza, słabsze chłodzenie mentalne. To było genialne. Karmiło ego zwolenników słusznego kandydata, a jednocześnie zachowywało absurd, który zagęszcza świadomość sekty. Wiedziałem, że trzeba natychmiast przekazać to Elysium i reszcie trójcy. Powstrzymała mnie jednak prozaiczna przeszkoda. Po raz pierwszy, odkąd pamiętam, telefon odmówił mi posłuszeństwa. Kreski zasięgu wariowały, a gdy wreszcie udało się dodzwonić, po drugiej stronie słyszałem tylko szumy, zniekształcone głosy, jakby przemycane z innego pasma istnienia. Nogi same poniosły mnie do salonu mojego operatora. <laughs> Mieli punkt obok. Przypadek? Być może, a być może <laughs> byłem zbyt podekscytowany odkryciem, by o tym myśleć. Obsługiwał mnie chłopak, który przedstawił się jako Bożydar. Od razu zwróciłem uwagę na jego twarz. Była nienaturalnie gładka, jakby narysowana. Z początku zadawał rutynowe pytania o problemy z telefonem, ale w pewnym momencie zauważyłem, że jego rysy zaczynają się zmieniać. Twarz przeobrażała się w rysy generała.
Rozwadowskiego. Wiedziałem, co to znaczy. Hologram Bożydara uśmiechnął się do mnie z porozumiewawczym błyskiem wokół i nagle w pół zdania o promocjach i aktualizacjach aplikacji przerwał. Przecież widzisz, że to się nie klei. Że wszystkie wersje są tylko nakładkami. To nie wyniki były fałszywe, tylko same wybory. A twoi mentorzy <laughs> nie są ludźmi. To giertylianie, forma pasożytnicza. W każdej epoce szukają punktu lęku i karmią go strukturą, żeby pomnażać swoje pożywienie. Teraz padło na lęk przed chaosem, wojną domową, interwencją zewnętrzną, przed niepewnością co do legalności instytucji. Ich naturalnym pokarmem jest paranoja. Roman, gnostyk, wyczuł w tobie jej wielkie pokłady. Jesteś jego korytem, z którego się żywi. Żywi i rośnie, również politycznie. Jeszcze niedawno był nikim, obiektem pogardy. Teraz powoli przejmuje całą organizację, żeby media, które kontroluje, mogły sączyć jeszcze więcej podejrzeń i żeby giertylianie rośli. A teraz, czy mógłby pan podpisać zgody marketingowe? Wiedziałem, co muszę zrobić. Sabotaż. Tylko to mogło nas ocalić. Giertylianie chcieli sparanoizować całą Polskę, żeby wyssać z niej resztki energii. Trzeba ich zagłodzić, odepchnąć, wypchnąć z naszej galaktyki. Ale jak? Prosto. Normictwo, mainstream, poranna kawa z ekspresu, shitchat, spotkania o niczym, omawianie slajdów, decyzje podejmowane później na Teamsie, pan kanapka, piątkowe integracje i więcej, więcej, więcej odcinków na vlogu. Polityka nie jest serio. Wierzymy Wikipedii i serwisom fact-checkingowym. Wciągnąłem w to Agatę i wiecie co? Zaczęło działać. Roman, gnostyk, tracił charyzmę. Media donosiły, że w partii zaczęto go traktować jak chłopca na posyłki, a internet uznał go za niepełnosprytnego. Każdy mem, każda historyjka o nim to był viral, gwarancja wyświetleń i lajków.
Głos Elysium w telefonie był coraz słabszy, jakby się postarzała, a przecież i tak nie była już pierwszej świeżości. Tomalisium zacinał się bardziej niż zwykle, a Psińskiemu powypadały włosy. Tracili energię, to jasne. A ja potrafiłem znakomicie udawać. Byłem podwójnym, poczwórnym agentem. To sprawiło, że na nowo uwierzyłem w siebie. Aż pewnego dnia spojrzałem w niebo i zobaczyłem świetlistą poświatę. Wiedziałem, co oznacza. Giertylianie odlecieli. Szukają kalorycznej paranoi gdzie indziej, może w innej galaktyce, a może w innym wymiarze. Nie ma to jak uratować Polskę. No, może kosztem rządów kraciastych koszul i depresji Agaty. Ale ja miałem swojego vloga. A tyle jeszcze food trucków do zrecenzowania, tyle burgerów do pochwalenia albo zjechania. Chyba uruchomię też format z testami AIPy.